Hej, przychodzę dzisiaj do Was tak późno, ponieważ jest już siedemnasta, ale musiałam załatwić wszystkie takie rzeczy organizacyjne w moim domu i mogę się w końcu ogarnąć troszeczkę, ponieważ cały czas jestem w jakichś takich domowych ciuchach i uznałam, że nagram dla Was vloga. Podsumujemy sobie delikatnie mój ostatni rok szkolny. Porozmawiamy o tym, co się zmieniło w ciągu ostatniego roku. Więc lecimy z vlożkiem. Dobra, ja się muszę ogarnąć i muszę sobie e, zrobić włosy, może jakiś makijaż, ponieważ będę nagrywać filmik zaraz. E, tak więc możecie oglądać tutaj od boku wszystko, co będę robić. Dobra, moja buzia ogarnięta. Widzicie, zrobiłam sobie kreseczki i zrobiłam sobie delikatnie cień taki. Niestety strasznie kamera nie łapie kolorów. Montuję sobie jeszcze właśnie teraz odcinek, ponieważ szykuje się cover na kanał, kochani. Tutaj macie. Montuję cover. Ten cover pewnie już jest na kanale, kiedy wy widzicie ten odcinek, więc kliknijcie sobie tu albo tu. Naprawdę warto, bo jest znacznie lepszy niż tamten wcześniejszy. I w ogóle zjadam sobie w międzyczasie przepysznego wafelka. Nie wiem, gdzie się to dostaje w Polsce, ale Dominika była u mnie na nocowaniu ostatnio i mi przyniosła. Skończyłam montować odcinek, więc przychodzę do Was ze świadectwami. Miałam nagrać osobny odcinek na temat tego, jak otwieram moje świadectwa, ale uznałam, że lepiej będzie nagrać to w formie vloga, bo pewnie nikt nie chciałby tego oglądać. I przychodzę do Was z, uwaga, uwaga, z moim świadectwem z klasy ósmej. Jest takie biało-czarne, ponieważ e, jest to kopia, bo oryginał leży teraz w sekretariacie w mojej obecnej szkole. I mam tutaj drugą teczkę e, z moim tegorocznym świadectwem. Proszę bardzo. Jak widzicie, obydwa świadectwa były z paskiem. Tutaj nie ma zbyt dużo do gadania, ale muszę Wam powiedzieć, że tutaj miałam znacznie wyższą średnią niż tutaj. W ósmej klasie miałam średnią pięć sześćdziesiąt, tak? Chyba z tego co pamiętam, bo coś koło pięć sześćdziesiąt, a w klasie pierwszej technikum mam średnią pięć i pięć setnych, więc wydaje mi się, że to i tak nie jest zła średnia jak na technikum, mogło być zawsze gorzej. Znaczy, no według mnie jest bardzo dobrze, bo ja jestem bardziej dumna z tej średniej w tym roku niż z tej podstawówce, bo szczerze mówiąc, porównując podstawówkę a e, technikum, technikum jest znacznie trudniejsze. Macie tutaj moje ocenki, możecie zobaczyć, nie? One były wtedy piękne. W tym roku jest trochę gorzej, ponieważ zawodowe mi trochę zawaliły. No, zawodowe i fizyka. W tamtym roku miałam prawie sześć fizyki, tylko pani mi nie wpisała. Dobra, nie będę oczerniać nikogo na moim kanale, ale no niesprawiedliwie wydaje mi się, że wpisała mi pięć. Yy, Takie było zdanie, więc jest jak jest. Miałam prawie sześć z fizyki w tamtym roku, a w tym roku mam cztery. Więc tak zobaczcie, to są moje oceny. Nie mam jakichś szczególnych osiągnięć w tym roku. I jedna z rzeczy, która mnie bardzo śmieszy, to świadectwo jest tak jak książka. Widzicie to, nie? Początkiem roku, w ogóle taka śmieszna rzecz, ustaliłam sobie taki próg, poniżej którego nie chciałabym zejść. I wiecie, jaki to był próg? cztery i pół. Taką średnią chciałam mieć minimalnie w tym roku. A się udało, że jest znacznie lepiej i ja się z tego powodu cieszę. To dostałam jeszcze w tym roku do mojego świadectwa wspaniałego. Dostałam jeszcze kopertę dla Anity. Wewnątrz mam bardzo fajne taką karteczkę dostaliśmy. To jest zapasek i do tego dostaliśmy bony Sodexo podarunkowe. I w sumie to chyba tyle. Ja dostałam jeszcze taką książeczkę z rabatami, ale połowa tych rabatów już była nieważna. I uznałam, że po prostu nie będzie Was to interesowało, więc ominimy ten szczegół. No ale podsumowując ten krótki wywód, jest dobrze. Lepiej niż się spodziewałam. I jeśli chcecie, macie ochotę, napiszcie mi proszę Was w komentarzu, jak Wam poszło, jakie macie średnie, czy jesteście zadowoleni, czy niekoniecznie. Ja chętnie Wasze komentarze poczytam, podpowiadam, poserduszkuję. Yy, więc zachęcam Was bardzo, bardzo, bardzo gorąco. A my lecimy nagrywać odcinek. Jestem mało oficjalnie ubrana na odcinek, więc... Dobra. Ubrałam sobie taką fajną crop topową bluzę, którą będziecie mogli zobaczyć e, pewnie za jakieś dwa tygodnie, jak zmontuję i wrzucę haul zakupowo-lumpeksowy. I tak właśnie, wyczekujcie, bo będzie haul. Właśnie takie fajne perełki będę w nim pokazywać, jakie przerabiałam. Pewnie Wam się spodoba, ja po prostu widziałam, że bardzo duża aktywność jest pod odcinkami z haulami zakupowymi, więc uznałam, że na moim kanale też się może taki pojawić, tym bardziej, że bardzo ostatnio dużo rzeczy kupuję, dużo rzeczy szukam w lumpeksach i dużo rzeczy przerabiam po prostu. I tak. Kochani, zabrałam się za montowanie i wiecie co? Okazało się, że mam bałagan z tyłu. Tam miałam bałagan. I muszę to jeszcze raz nagrać. <laughs> Kocham. Byłam w połowie nagrywania vloga, kiedy nagle zabrakło mi pamięci. Aleluja. Musiałam teraz to właśnie przegrać i już jest przegrane, więc wracam do nagrywania filmiku. Zastanawiam się, co zrobić, ponieważ albo teraz zacznę montować filmiki, będę miała już materiał wtedy na jakby na kolejne tygodnie, ponieważ szykuje mi się wyjazd do Wrocławia, do babci i nie będę tam miała raczej możliwości zmontowania i wrzucenia odcinków, więc zrobiłam sobie tak na zapas, je teraz zmontowała, ale z drugiej strony mam ochotę sobie po prostu robić taki chill day, bez żadnej pracy, wiecie, tak jakby w ramach tego, że skończyłam tą szkołę średnią, ja nie wiem, zaraz się zastanowimy razem, przyjrzymy może za i minusy, a może to jakoś uda się połączyć, zobaczymy. I wracam do nagrywania tego odcinka. To jest najgorsze, bo ja miałam taką wenę, ja zaczęłam tak dużo gadać i nagle za mało pamięci.
Wow, udało się, kochani! Jestem tak podekscytowana przychodzę do Was, ponieważ, proszę Państwa, jestem zadowolona z tego, że nagrałam to drugi raz. Jak widzicie, troszeczkę zmieniłam sobie fryzurę, bo zauważyłam, że na tamtym nagraniu moje włosy tak stały. I kochani, nagrałam drugi raz ten odcinek i wiecie co? Ja po prostu nie wierzę. Mam chyba jakiś szczęśliwy dzień. Zmontowałam go w niecałą godzinę. Ostatnimi czasy bardzo długo zajmował mi montaż i powiem Wam, że faktycznie zabrakło prądu. Ej, bo zabrakło prądu i mi się wyłączył komputer. A tam się renderował filmik. Jeśli on się nie zapisał... <gasps> Udało się. Nie wierzę. Aha, myślałam, że naprawdę to się usunie i będę zmuszona montować go jeszcze raz. A wiecie, drugi raz jak się już montuje filmik, to niby wie się coś, co można zrobić, ale no sam fakt, że trzeba dwa razy to samo robić, to jest masakryczne. Ale na szczęście istnieje coś takiego jak plik autosave i to zadziałało. I że tak szybko zmontowałam ten filmik, to będę teraz miała czas, wiecie na co? <laughs> Będę miała czas, żeby pójść sobie wychillować na dwór. Pójdźcie ze mną i wam pokażę, jak zorganizuję sobie moje super małe zakończenie roku. Ale wpierw pójdę sobie na nabożeństwo czerwcowe i zaraz po powrocie do Was wracam. Stay focused. Dobra, no tak naprawdę to jeszcze jedna rzecz. Patrzcie na moje oczy. Jak mi się dzisiaj podobają moje kreseczki. Dobra, kochani, wróciłam już z czerwcówki i patrzcie, dostałam taki mały prezencik od kuzynki i zrobimy mały opening. W sensie to taki mały prezencik, ale jak chcecie, to możecie mi potowarzyszyć. Dostałam czekoladę Schogetten. Lubię Schogetten, w sensie to jest jedna z moich ulubionych czekolad. Schogetten lubię, jeśli to jest czekolada właśnie mleczna albo gorzka, bo już to takie różne wyświrowane smaki po prostu mi nie smakują. Dalej mamy śmiech żelki, jedne z moich ulubionych żeleczków. I kolejną rzeczą, teraz zabawimy się, proszę Państwa, w blogerkę Beauty. Mamy piękny krem. Czekajcie, fokus, halo, fokus, jesteś? Może widzicie, a może nie. I to jest krem arbuzowy, kocham arbuza, wow. Faktycznie pachnie trochę arbuzem. Jest taki zielony, jak widzicie. Nie do końca pachnie arbuzem, w sensie jest arbuz, ale też jest taka nuta takiej jakby sztuczności, w sensie może nie sztuczności, ale tak pachnie trochę zielono. Nie wiem, jak to określić. Ostatnia rzecz, pomadka. Taka oto piękna pomadeczka. Nie wiem, ja nie umiem jak te wszystkie piękne super blogerki guru modowe. Taka pomadka z Nivei, pachnąca brzoskwinią. Ma taki typowo sztuczny zapach brzoskwini, ale fajna, fajna. Będę używać, ponieważ mi się ostatnio skończyła moja malinowa pomadka. Lecimy na dwór.
Tak wygląda mój cel podróży, proszę Państwa. Hamak. Przyszłam sobie tutaj, kochani, posiedzieć, pobujać się, jak widzicie. I sobie chyba trochę poleżeć, posiedzę sobie pewnie teraz na telefonie. Odpocznę. I jestem mega szczęśliwa z tego dnia. I nawet ten vlog, mimo że trwał w sumie, był nagrywany nie tak długo, z pięć godzin, to i tak e, no, wyszedł całkiem ciekawy. Nie no, ja się ogólnie bawię przednio, piję sobie wodę, piszę z ludźmi.
Ona mnie wykorzystuje.
Tam jest moja siostra. Ona miała mi nagrać, przepraszam, że tak pod słońce nagrywam, ale miała mi nagrać. I wiecie co? Coś jej nie wyszło, ale trudno, no przeżyjemy. Tak faktycznie mega mnie wkurzało to, że jestem pod światło. E, I tak, jest fajny letni dzień. Jest tej buja w mojej bluzie wspaniałej. Żałuję, że nie udało mi się jeszcze dzisiaj nagrać odcinka akrobatycznego i ogólnie bardzo Was przepraszam za to, że ten, ta seria tak się wyciągła w ogóle długo, ale naprawdę ostatnio przez szkołę totalnie nie miałam czasu na nic. Jeszcze dużo ludzi chciało się spotykać, ja już po prostu nie miałam nawet wymówek, żeby, w sensie, mogłam powiedzieć, że nagrywam, ale ludziom się wydaje, że montowanie i nagrywanie jest bardzo krótkie. Ale niestety nie, bo to jest faktycznie trochę czasu wymaga. I tak.